Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć parę słów na temat, na temat tego eliksiru, który kupiłem u masażysty. Kto oglądał, ten wie. Jest to, jest to sok z takiego pnącza, z takiego pnącza bluszczu zwanym betel. Betel po polsku pieprz żuwny. To jest pieprz żuwny, a to jest jego sok. Długo szukałem jakichś konkretnych informacji na temat właściwości tego, tego betelu. Ja mówię o betelu tylko o soku z pieprzu żuwnego. Nie, nie można mylić tego z innym betelem, który, o którym za chwileczkę opowiem. Co ten sok, jak on pachnie? Najpierw Wam powiem, jak on pachnie. Zapach ma jak środek antyseptyczny w szpitalach. Jak taki zapach lizolu. Tak bardzo, bardzo, bardzo rozcieńczony zapach lizolu. To możecie sobie wyobrazić. Jak wchodzicie nieraz do szpitala, czujecie gdzieś tam, bynajmniej za starych czasów tak było, że ten lizol było gdzieś tam czuć. Taki ma zapach. Co on robi? Z tego, co się dowiedziałem z literatury internetowej, sok, mówię o betelu, o tym betelu, jest antyseptyczny, odrobaczający, przeciwbólowy, no i działa na przykład na przeziębienia, tak? Działa na przeziębienia. O działaniu zewnętrznym nie słyszałem. Smak słono-kwaśna woda, słono-kwaśna taka, taka woda. I na końcu zostawia taki cierpki, cierpki posmak. Aha, i to jeszcze ma za zadanie, jest wys-, wysusza błony śluzowe. Czyli jak są problemy z zatokami, na przykład można by było sobie zrobić kurację, kurację właśnie takim sokiem. Ja to spra-, ja sprawdzam na sobie, czy czasem nie będę miał jakichś reakcji alergicznych, ale sobie go tak popijam dwa razy dziennie po takim czymś, po śniadaniu i później po ostatnim posiłku sobie taką przed spaniem taką wypijam.
No, jakichś ubocznych działań na razie, to jest trzeci dzień, ubocznych działań na razie skutków nie widać, a na przykład czuję się tak lżej trochę na, na flakach. Teraz opowiem Wam o innym zastosowaniu takiego. Tutaj oczywiście wrzucę Wam zdjęcia. Sam osobiście tego nie robiłem, ale powiem Wam to, co wiem na temat betelu. Do tego betelu, do, do liścia tego betelu dodaje się orzechy palmy arekowej. Ja już mówiłem Wam kiedyś o palmie betelowej, a orzechy arekowe są, są tutaj. Gotuje się te orzechy i dodaje się do, na ten liść. Po, po kolei Wam powiem, co, jak, jak to wygląda. Liść betelu, tego pieprzu żółtego, taki elegancki, on bardzo, bardzo szybko więdnie, dlatego używane są tylko świeże, trzeba trzymać go w temperaturze jakichś czterech stopni, tak? Żeby był świeżutki. Betelu. To powleka się, czy tam smaruje się taką lekką warstewką wody wapiennej. Tak, takiego gaszone wapno z dołu. Jak się budowało kiedyś, to się robiło, gasiło się wapno w dole, to z takiego dołu sobie bierzecie trochę takiego wapna na ten liść. No to kładziecie właśnie te orzechy palmy arekowej. Na przykład, jeżeli lubicie goździki, to dosypuje, dokładacie sobie posproszkowanego goździka. E, możecie dodać limonki, możecie dodać co tylko lubicie i to się zawija. To się wkłada do dzioba i się żuje. I to się żuje i pod wpływem e, alkalicznego pH, czyli od tego wapna, ślina zaczyna zmieniać kolor. Zmienia, zmienia kolor na taki purpurowy. Od czerwonego do purpurowego, tak? I to jest używane, używane jako, jako mm, jak my używamy, jak, jak używa się papierosów, tak tam tutaj w tych rejonach, czy nie tylko w tych, bo jeszcze Indie, dużo rejonach, bo, bo ten pieprz po prostu można hodować praktycznie wszędzie. I, i to się żuje. I to się żuje. I to ma troszkę otumaniać wszystkie te substancje, które zawarte są w tych betylowych, w tych w betylu, łącząc się z wapnem, z wapnem, z wapnem <laughs> e, i substancjami z tego, z tych arekowych orzechów. Ja mówiłem Wam o tych orzechach arekowych wcześniej. Tam te e, wszelkie rodzaje taniny, nie taniny. I to odtumania nasz układ nerwowy.
I czujemy taką, taki, to jest tak jakby, może nie narkotyk, ale taka substancja lekko odurzająca, otępiająca, może powiedzmy tak. Otępiająca substancja z tego wychodzi. To jest bardzo znane w okolicach, w Indonezji się, na przykład o, w Indonezji i w Indii stosuje się go w zaślubinach. Na przykład e, używa się tego jako wyrazu szacunku dla małżonki, dla męża. Tutaj na przykład na, na weselach indonezyjskich. I dostajesz taki zwiniątek tego betela, tylko że to tam nie ma tych orzechów. Tylko po prostu jest parę liści zwiniętych w, taki, w taką strzałkę, w taką tutkę i po prostu przychodzi okres, przy w pewnym okresie tej ceremonii, bierzesz to i rzucasz w panu młoda, a panna młoda rzuca tym w ciebie. Jak chcecie to zobaczyć, to jest u mnie na kanale taki filmik. I w Indiach tak samo, tylko nie wiem, czy akurat tak samo. To jest wyraz szacunku pana młody, męża do żony, tak? Czyli rzucają w siebie liśćmi tego pieprzu żuwnego. W kuchni nie wiem, do czego by to można było użyć. Na pewno ktoś, jakaś ekstremalna kuchnia używa tego, tego pieprzu. O, pozostaje taki szczypiący język. Blah. Powiem wam, że to nie jest przyjemny, przyjemny smak. Przyjemny smak tego. Co wam jeszcze mogę o tym powiedzieć, z tego co wyczytałem? No to na robale to wam mówiłem. Zobaczmy, co tutaj mówią. Podpowiada. No to właśnie to są te miksy z tymi orzechami. No problem jest w tym, że po prostu nie możesz łykać, nie możesz połykać za każdym razem, bo buzuje ci ślina, tak? Bo ta cała mieszanka powoduje to, że ślinianki twoje pracują na sto procent i produkują dużo śliny. I teraz jak ty to żujesz, to masz pełno śliny i nie możesz wszystkiego łykać, musisz wypluwać. A ta ślina jest purpurowa, czerwona. Także nieraz e, można na przystankach autobusowych, w mniejszych miejscowościach, tam gdzie na przykład się to żuje, widać, wszystko jest oplute, oplute tym betelem. Tą śliną taką właśnie kolorową. Nie wiem, czy to jest, prawdopodobnie to nie jest łatwo zmywalne, skoro, skoro to jest na mm, cały czas na tych murach, ścianach, koszach, o ile są kosze, widoczne, tak? Ja sobie robię taką kurację. Jeszcze raz będę szedł do masażysty, to dokładnie się podpytam. No on mi to mówił, że właśnie on na rozluźnienie układu nerwowego właśnie ten sok też jest dobry. Nie wiem, stosuję go sobie tak, tą, tą buteleczkę wypróbuję.
Nie czuję się jakoś specjalnie jakoś źle, żebym na przykład czuł poprawę, ale na, potrafię czytać swój organizm i na przykład wiem, jeżeli coś używam czegoś, to wiem, jak mój organizm się zachowuje, negatywnie albo pozytywnie, w jakim kierunku idzie. Jest bardzo ważne, żeby nauczyć, nauczyć się czytać, co wasz organizm preferuje, czego nie, i wtedy możecie wykluczyć dużo schorzeń, dużo schorzeń ze swojego organizmu tylko dietą, tylko dietą, z którym wykluczycie niektóre, niektóre elementy żywienia, tak? Sprawdźmy, co jeszcze ciekawego możemy powiedzieć. To alkaloidy, taniny, kwas galusowy, olejki, eugenol, eugenol, hawikol, cyanol. No, co do tego cyanolu, to, mm, to jest, jak wam to powiedzieć, to jest toksyczne. Nadużywanie na przykład żucia tego po-, może powodować raka krtani, gardła, dziąseł. To tak na marginesie, tak? A, za, a że zaczynają żuć to od pięciu lat. Takie pięciolatki już mama im wkłada kawałek tego, żeby już się przyzwyczaili. Bo w wierzeniach tutejszych plemion, <laughs> dajmy na to ludzi, to jest lekarstwo. I nie, skutki uboczne im nie są znane. Na przykład e, nikt, nikt nie zastanawia się nad skutkami ubocznymi, jakie będą później, bo tutaj jest troszkę inna mentalność. My myślimy, o, nie będę jadł tego, bo będę miał raka, tak? I tak jemy, i tak jemy, i tak pijemy, i palimy, i cudujemy. Tutaj jest troszkę inna mentalność. Tak jest zapisane od pradziejów, jak jest, osiąga wiek pięciu lat. Nie mówię na przykład, że tutaj w mieście, bo w mieście się nie zauważyłem, albo na, na wieś, na wieś, którą odwiedzam, to też nie widziałem, żeby ktoś tam żuł ten betel. Ale zdarzają się, na pewno się zdarzają. Na rynku też nie widziałem, żeby sprzedawali. Może tu jest zakazane? Nie wiem. W każdym bądź razie taka jest tradycja i tej tradycji przestrzegają. pięć lat, betela w dziób, sobie żuj. Żucie tego betela, co ono daje? Uśmierza głód. Nie czujesz, nie czujesz głodu. Zabija głód, ale też zabija twoje poczucie czasu, tak? Czyli jest trochę takie lekko, lekko działające na twoją psychę. No nie wiem, no to, to tylko tyle, co mogę wam powiedzieć. Co się spotkałem, co wyczytałem. Eee, No. Także jest bardzo rozpowszechniony na całym świecie. Nawet w Polsce możecie kupić. Tylko nie wiem, czy świeże liście betelku, czy nie. Także pieprz żuwny betel. Sprawdźcie sobie sami, jak się zainteresowaliście. Tak jakbym pił lizol rozcieńczony. Pozostawia taki, jak pieprz, tak? Pozostawia taki na języku taki smaczek, e, taki pieprzowy, pieprzowe szczypanie. Dobra, to na razie tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Hej.